Hej siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ja Szymek i dzisiaj jest razem ze mną ADVES, NeeQ i KIELCZI.
Hej.
Witamy
Hej.
Siemaneczko, ziomeczki.
serdecznie w Blocked in Combat i słuchajcie, dzisiaj zagramy sobie Ultra Hardcore Mode, gdzie po prostu nie będziemy, nie będą nam się odradzać serduszka i zagramy sobie ten tryb w dwa na dwa, więc myślę, że będzie bardzo ciekawie. No, więc podzieliliśmy się na następujące zespoły, że ja będę z Kielczim, a NeeQ będzie z Advesem. Tak, zobaczymy, czy wygrają starsi, ci czy młodsi.
Tak.
<laughs> Gdzie idziemy, Kielci?
To czerwony, to czerwony, czerwony, chodź.
Czerwoni to drużyna, ta...
Dawaj mnie do zielonych.
Okej, w takim razie startujemy. No i jeśli wam się oczywiście Blocked in Combat podoba, to możecie zostawić łapkę w górę.
Wow.
Tak. Bo w momencie, kiedy jest jedna łapka w górę, to ADVES dostaje z tego jedną setną grosza. O, po raz pierwszy mi się...
Wow, ej, dobre.
O nie, żeby to nie bili sto tysięcy, bo wtedy będzie problem.
To ja, ja, ja się wzbogacę. A w ogóle ostatnio miałem się golić na łyso i się ogoliłem na łyso. Po odcinku z Blocked in Combat.
A no ta, było, było, było. Po, po, zdjęcie gdzieś wrzucę tutaj.
Tak?
Bo było, było faktycznie, no.
Było, było.
Ej, czemu mi znikają te itemy z eku?
To wiesz, tylko umiesz obsługiwać Photoshopa, nie?
Bo może on je łapie. Ale, aha.
<laughs>
Nie no, to to najwyżej wiesz, wstawię zdjęcie Gimpera się nie szczają.
O, o, ojej, właśnie.
Dobra.
I Szymek, wyłączałeś coś, czy wszystko jest?
Wszystko jest stare. Właśnie, żeby było trudniej, bo my, tak pomyślałem, że...
Okej, dobra.
Weź ADVES, daj jakiś ten na kill off czy coś.
I nawet autosmelta nie ma, więc trzeba znaleźć tutaj, nie?
Czekaj, zbieram.
Właśnie zauważyłem.
Czekaj, tutaj znajdę tylko, poszukam właśnie, czy nie ma... O! Upadło coś to u nas.
O, kobl.
Potrzebujemy, kurczę, masz kobla już jakiegoś?
Mam, już, już przepalam tego żelazo.
Masz kobla.
Oho, dobra, dobra.
Jako.
Tylko potrzebuję jeszcze jednego drewna.
Tutaj masz żelazo z tyłu, stary, jak możesz.
Dobra, dobra, czekaj. Okej, mam.
Bo ja nie mam czym tego w ogóle zebrać tutaj. Bo ja trochę tutaj spowolniłem.
Mm.
Dobra. Z, z żelazo to jest na dole, stare.
Nie!
Czekaj, zbieram właśnie, czekaj chwilę.
Ja nie wiem, czy jest kam... A nie, nie muszę, w... mogę w sumie wlec.
Ej, bo tu się H P nie odradza.
No.
Szymek, masz na razie ten mieczyk.
No właśnie, bo jest hardcore.
A co? A już z- oberwałeś?
Nic.
<laughs> Nie, wcale.
Nie. <laughs>
<laughs> No, ja też.
Oberwałeś już? Ej, ale nie, nie zgincie, zanim skończymy grać, okej?
Tak jak kaszę ostatnio.
Ta. Dobra.
I tu.
A to by było trochę, trochę przypał.
Zbieraj diaksy, Szymek, jak coś.
Co?
Zbieraj diaksy jak coś. Dałem ci w ogóle kilof inny.
No, zbie... Aha, dałeś mi już... A nie, to ja też mam już przecież kamienne.
Tak? Okej.
No, y, wyżej masz tutaj, stary. Tutaj, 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 góra. Jaks.
Widzę, widzę, widzę. Zbieraj. Trzymaj. A ja ci zbieram na kolejny kilof, znaczy na żelazny.
Yy, wiesz co, ja już mam żelazny kilof, tylko to znaczy przetapiam sobie. A wy co robicie?
Dobra, spoczko.
Jak wy jesteście? Wy jeszcze macie sety diamentowe, czy jeszcze nie?
No, już mamy.
No, mamy sety.
Ja robię właśnie emeraldowy set w Minecraft.
O.
Ej, ja słyszę jakieś kopanie, ADVES.
Ja też właśnie.
A to może swoje słyszycie kopanie.
No właśnie nie.
Nie, bo nie kopaliśmy.
Tutaj jest kolejny diaks, jak co? Jakbyś szukał.
Ja robię ametystowy.
Dobra, biorę.
To jest ametystowe, tego nie pomalujesz.
Super.
Tutaj kolejne.
Tak.
O, żelazo.
Dobra, to już sam wykopiesz, ok? Ja pójdę w drugą stronę.
Tak, ja już zaraz kopię, wiesz?
Poszukam innych.
Znaczy już mam ten, ten, ten żelazny kilofik, więc spoko. Mogę teraz działać, jak to się
Dobra.
Kurde, muszę sobie zobaczyć.
mówi w slangu Minecraftowców.
Ech.
Mhm. O, mam, dobra, diaksy.
I d- Ale słabo, że się nie odradza H P. <laughs> Ja już ginę.
Ale co, serio? Wie, to znaczy powiem wam taki tip jedynie, że najlepszym...
<laughs>
A nie, albo nie powiem wam tego.
Powiedz.
Nie.
No dajesz.
Albo dobra, e, możecie po prostu się odrodzić za pomocą złotego jabłka.
Bądź kolegą. O.
No zanim wypadnie jabłko.
A myślisz, że mi się chce robić złote jabłko?
<gasps> Ja pierdzielę!
Nie gadaj, że znowu.
No kowadło na łeb mi spadło.
Ja, ale się zrymowało.
Dobra, sorry, myślałem, że to jest...
Będzie ze mnie raper?
Będzie.
Chyba ta.
Young, Young, Young Neku.
Może old Neku, żeby tak przynajmniej wiesz.
O, dla odmiany, żeby nie zgapiać.
Ta. Ej, słyszę szkło, ktoś przed chwilą z was pękał szkło może?
Ja nie zgapiam, ja się inspiruję.
No ja.
A teraz słyszę szkło?
<laughs> Znaczy co? Nie. Tak. <laughs>
O matko, nie. O, o. Trochę się cykam.
Ej, ja słyszę ciągle coś. A nie wiem, czy to Neku, czy...
Ja słyszę, jak ktoś...
A co słyszysz?
O, o co ci chodzi, jej ziom?
Ktoś tu... A widzę ich!
Jestem raperem, czy też youtuberem?
Ej, oni są...
Gdzie ty nas widzisz, Neku?
A nie, nie wiem, wydawało mi się może.
Tak, tak, a teraz się gdzieś chowa.
<laughs> Ej, nie, to jest niemożliwe, żebyś tu był, bo jestem w takim...
Ale mamy spokojnie jeszcze dużo czasu, zanim zaczniemy się tak naprawdę bić.
A to, bo to jest wyłączony P V P?
A, no w sumie to.
Tak.
Teraz tak, no.
Pięć minut jeszcze jest wyłączone.
A.
Sześć tak naprawdę.
O, to się
A to...
Więc na...
pobawimy.
pięć minut to jeszcze kanapki zdążę zrobić.
No.
No to weź teraz, nie zbieraj sobie z rzeczy, bo po co ci tak naprawdę jakiekolwiek.
No, tak szybko można to zrobić, więc...
Kurczę, mało diaksów widzę. Jakbyś...
Właśnie wiem, u mnie tak samo jest.
Mało, nie? Znaczy może jesteśmy w jakimś takim pechowym miejscu.
Mhm.
A ile macie diaksów?
A nieważne.
No... No ja już mam część setu, ale...
Tajemnica.
Ale kiepsko to idzie. Kiepsko.
A ile masz? Weź się pochwal.
A co, a co cię to obchodzi?
No, jak ty mi powiesz, to ja ci powiem, ile ja mam.
To...
Ja bym nie ufał Nekowi.
To jest taki typowy tekst.
Może.
Jak ty mi powiesz, to ja też ci powiem.
No. Jak ty mi wyślesz...
Ja, jak ty pokażesz, to ja też pokażę.
A, no. Jezus.
A co?
<laughs>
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 Co?
Znowu umieram.
Ja nie chcę.
A, o nie.
Jej, ile diamentów.
O, kto tam znowu szkło psuje?
Ja se psuję, a co, nie mogę?
Ja nie chcę złota, wolę te diamenty mieć.
Nie możesz, stary?
Bo wolę być Minecrafterem, a nie w przyszłości Menelem.
Okej. <laughs>
<laughs>
O co ci chodzi, ej ziom? Dlaczego się śmiejesz, Szczuksa?
Nie śmieję się. Ja go bardzo lubię.
O co ci chodzi, ej ziom? Ej, zgubiłem mój piecyk, w którym przepalałem wszystko. Ja cię kręcę. Nie wiem, czy mam czas na to, żeby w ogóle szukać go.
Ej, Lil ADVES, zgubiłem cię.
No. Ej, ej, old Neku, ja ciebie też, lol. Ej, u, ile mam diamentów.
Ej, ej, czemu Kielczy się nie odzywasz w ogóle?
To weź...
Bo ja się
A Kielci planuje
Ja tu się skupiam
czułem.
taktykę.
To weź, podaj kordy, ja pójdę do ciebie.
spokojnie, jeju.
Bo...
On nas chce zniszczyć.
No, podaj kordy, weź ADVES, podaj kordy.
Jak coś ja... Jak coś ja już mam ten.
Co masz ten?
Ej, czekaj, a weź puść shifta ADVES. A dobra.
No, opuściłem.
Dobra, to widzę cię.
Nie, wy siebie widzicie na shifcie. Ej, no gdzie jest ten?
Nie.
To znaczy bez shifta, no. Kurde, gdzie jest ten moja skrzynka? Przepalałem tam ważne rzeczy.
<laughs> Zgarnąłem ją.
No nie no.
No.
No nie ma tego, no żal. Gdzie to jest?
Dlaczego nie mogę? Aha, dobra.
O, jest, dobra, tutaj. Nie zauważyłem.
ADVES. O, tu jesteś.
Nie?
Dobra.
<laughs> Co? Gdzie ty?
Ale was słychać w kit.
Tak?
Ta! Szczególnie teraz kogoś było słychać.
To pewnie teraz mnie.
Budujemy się do nich?
Dawaj, lecimy.
Ej, ale my się musimy kiedyś teraz spotkać, a nie mam jeszcze pełnego seta.
Właśnie, ale blisko jesteśmy.
A czekaj. Ten. Yy, weź zrób enchant na trzydziesty.
<laughs> Co? Nigdy w ogóle takiego levela tutaj nie zdobędziesz.
Aha.
Nie no, ja ci życzę miłego, może ci się uda jakoś, stary.
<laughs>
Ja też, nie. Co to za dźwięki?
Dobra. No ktoś enchantuje.
No ja.
A ja też, ja wiem, czy ty.
No ja, ja nie mam pełnego seta jeszcze w ogóle.
Ja mam żelazny, <laughs> to sobie enchantuję.
Masz, masz Kielci może nad wyraz więcej diamentów niż powinieneś?
Nad wyraz.
I słabo.
Co to za słownictwo?
Kurde.
Ja...
Widać, że, widać, widać, że student.
<laughs> Jezus, znowu spadło. Jak
No
Ej, czy, ej,
przemienić złoto?
nie.
da, ADVES da się miecz ten zenchantować na jakąś ostrość czy coś?
Tak, a ja mam dwa H P, stary.
To czemu ja nie mogę zenchantować, bo mi nie wyświetla?
O ma dwa, ej, to jowy.
<laughs> Ja nie wiem, jak się teraz...
No to weź przepalaj złoto.
Weź mi przepal, ja nie mam czym nawet.
No to daj mi zło-, daj mi złoto, to ci przepalę.
Jestem taki noob. Noob kontra pro w Minecraft.
Ej, nie mogę zenchantować na ochronę jeden, czemu?
O! Po co się tutaj kopiesz, ADVES?
O ty kurde!
Cofnij się w ogóle stąd. Ej, odnaleźli nas, stary.
Kurczę, byku.
Idę, czekaj, idę.
Lej go! Lej go!
Ja bym go lał, tylko że...
Nie, nie można jeszcze. Nie, bo już jeszcze jest ten czas.
Ej, ale wiesz co mogę zrobić, Neku?
To.
Patrz. I się ucz, nie?
Weź zabudujmy się całkowicie tutaj gdzieś.
Patrz. Wie-, wiesz, ja chcę tam do nich iść. Odkop mi to.
Weź im ten, zarąb.
Gdzie on miał to przejście swoje?
Nie wiem.
Zamurował je.
O ty skurczybyku.
Co ty mówisz, stary? P- pani, pani w podstawówce ci pozwoliła tak mówić w ogóle?
Oj, przepraszam. Nie chciałem.
Co to za wyzywanie?
O nie, mi też spadł teraz na głowę, ale nie.
Ej, gdzie oni są?
Nie wiem, gdzie oni są, ale ja muszę...
To kowadło jest tutaj...
Nie muszę zjeść sobie jabłko, bo kowadłem dostałem z pięć razy.
Co ty tutaj robisz?
Co się st- What the...
To ty kładłeś?
Nie, to nie ja.
Ktoś jest nad nami na pewno.
Co za głupi troll.
Nie, nigdy w życiu.
<laughs> Ej, można się już bić?
Nie, ale uciekajcie jeszcze, nie bijmy się jeszcze, bo to jest oszulaństwo.
Ej, ale nie bij mnie!
Ej, nie bijmy się.
Dobra, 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 sorry, sorry.
Ale to co, zrzuciłeś na nas kowadła i... Nie bij mnie, nie! Nie, no weź przestań!
Bo myślałem, że się nie można klepać, ale że kowadło można rzucać.
Da, daj mi, daj mi ten, daj diamenty mi, jakie ci zostały.
Mam tylko jednego. Masz, rzuciłem ci tego, na dole jest,
Ja nie chcę złota, wolę te
Szyme,
na dole jest.
diamenty.
e, ten, weź zjedz coś, ADVES.
Trzymaj. No ja wiem, muszę.
Marnie wyglądasz.
Marnie.
Dzięki. Odchudzam się.
No weź ten, bo przegramy przez ciebie.
O, fuck.
Jak to przeze mnie? Przez ciebie.
Po co ja kopałem tyle czasu, jak ty masz dwa H P?
<laughs> No ja to jeszcze teraz mam półtory, bo mnie Kielci bił.
Kop, kop, stary, kop, kop. <laughs> Ups, ups, co się tutaj stało?
Ups.
<laughs> Ja nie wiem.
Weź mi te wszystkie diaksy, które masz, stary, serio.
Nie dawaj mu diaksów. To jest podstęp.
Nie, no daj mi, stary.
Nie dawaj.
Też bym mu nie dawał.
No i gdzie je masz? Ja ciągle czekam. Ciągle czekam, aż mi je dasz.
Ciągle pada.
Okej, dobra.
Coś tam, coś tam, coś tam, coś tam. Coś tam, coś tam.
Dobra, ja już mam tak, buty, okej, jestem cały uzbrojony, stary.
O Boże.
Cały w diaksecie, stary.
Tak, oki.
Wystarczy Adam.
Ja mam żelazny set. I
O, o!
Oho, zaczynamy.
wystarczy mi to, żeby z wami wygrać. Ej, nie, oni tu przyjdą.
O co ci chodzi, ej ziom? Ja nie chcę do ciebie iść w ogóle.
Ej, ADVES, chodź tu, musimy się trzymać razem.
Stary, ja, ja się od ciebie trzymam z daleka.
Dobra.
A co to jest, co to jest za niesojusz?
Pieprzę to.
To jak już zginiesz, to mów.
Okej.
Ty masz dwa H P, ADVES, przecież.
No wiem właśnie.
Boże.
Neku.
Neku, ja jestem za tobą jak coś, nie? Ale okej.
No to nie macie za mną.
O co ci chodzi, ej ziom? Ok, jeszcze mam kolejne diaksy.
Jestem. Ja cię widzę.
Ja muszę jeszcze jedno jabłko.
Mogę sobie zrobić kolejny miecz.
O, ja też, ja widzę Szymka.
A skąd ty widzisz Szymka?
Tak?
Puściłeś przed chwilą shifta.
No ale przecież nie widzimy siebie nikami.
Nie widać.
A to może ADVES.
Nie pytaj.
Nie, nie widzimy swoich ników?
Nie pytajcie. No widzimy swoje w drużynie, ale nie widzimy teraz. Dopiero za tysiąc trzydzieści dwie sekundy będziemy siebie widzieć.
A, no to luzik. To ADVES chodź, to ja puściłem shifta.
Czekaj, bo muszę ogarnąć sobie.
A co, cały czas shiftowałeś teraz?
No na shifcie.
Co?
Kurczę.
Ej, hełm mi się z- ten zepsuł.
Boże. Czy możemy zmienić mój team?
<laughs> Nie no, nie zepsuł mi.
Jakim cudem ci się hełm zepsuł?
Nie zepsuł mi się.
Aha, od kowadeł.
Co to jest respiration?
To jest oddychanie... Nie. Uuu, a słyszę jak to się.
No to smacznego.
Słyszałeś, Kielci? Czy ty jadłeś?
Nie, to nie ja.
To ja.
Uuu, czyli to Neku był.
O co ci chodzi, Ejzio?
Tutaj mniej więcej oni byli, stary, jak ich spotkałem, wiesz?
Ej, ktoś kopie, słyszysz?
Nie.
No, słyszę, słyszę.
Ja nie słyszę.
Neku, gdzie jesteś?
Tutaj niedaleko.
Neku, gdzie ty jesteś?
Czekaj, bo ja z, przy, ja przy, ja z przyzwyczajenia shifta trzymam, bo się boję, że się wkopią czy
Je. Yeah.
Ja też trzymam shifta.
coś. No to puść tego shifta, bo się i tak nie widzą.
A. <laughs>
Słyszę ich w kit, stary.
A czekaj, czekaj, ja już tam idę, ADVES, za sekundę.
Dawaj, chodź tu. O, widzę cię.
Czekaj, czekaj, czekaj. Daj sekundę, muszę się cofnąć.
Ej, ja słyszę ich coraz bardziej.
No to nie posikaj się, czekaj.
A czy jesteś raperem, czy też youtuberem?
W przyszłości menelem. Dobra, idę.
Słyszysz ich, stary? Kielci.
Cały czas.
O kurde. O, diament.
Ja ich...
Czekaj, czekaj, czekaj.
Ja cię kręcę. Ja cię kręcę. Co się dzieje? Ej, oni są nad nami, stary.
Czekaj.
Nie, nie mogą być nad nami.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Przecież...
ADVES, już idę.
Chodź.
Weź puść shifta.
No.
Oni są gdzieś tam, stary.
Już jestem niedaleko, czekaj.
Ej, widzę partikle ich. Tu są, stary, tu.
Ej, mordo.
Jest!
Czekaj.
Jest, jest!
O kurde.
Ej, to Szymek!
Gdzie go masz?
Ej.
Tam jest, tam jest, za tym tym. No.
Idę ci pomóc.
Lecisz na niego?
Chodź tu, chodź tu, ADVES.
Idę, idę, tylko kopię Ender Chesta.
Ej, to ty jesteś... A za nimi jesteś, za nimi jesteś, dawaj!
Rozwalę to szybko, rozwalę, rozwalę, rozwalę.
A można się bić?
Ta!
No, już było aktywowane dawno.
Rozwalasz tam? Oni, oni mówią, że gdzieś jest za nami.
Ty, ej, chodź Neku, Neku, klep, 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 klep.
Idę, idę.
A on nas tutaj okłamał, stary. Okłamałeś mnie, ty głupku. On nie miał dwa H P.
Zjadłem jabłko. Jezus.
Nie, nie, nie!
Kielci, chodź szybko, to jest ADVES.
Lej go, ADVES!
Idę?
No weź wygraj, on ma mało ten Kielci.
Dawaj, dawaj.
Kurde.
Nice, brawo.
Yeah!
Nie miałem jak wygrać.
To jest gra!
Dwóch na
Ta!
Boże, ale bez sensu.
jednego.
Neku,
No, ja nie wiem co to.
<laughs> No, wybrał.
serduszka.
Ile?
Tak to jest.
Pół serduszka.
Ja, ja miałem dwa. Ja miałem dwa.
Ja miałem zero.
Nie.
Czyli ty ser serio pokonałeś Neka na, na pół serduszka?
<laughs> Nie.
Czy miałeś na
No bo ja
Tak.
końcu?
zacząłem jeść jabłko zamiast go lać i na trzech sercach i mi się kół otworzyło.
Już wiem, jaki będzie tytuł filmiku.
No nie.
<laughs>
No dobra, w takim razie słuchajcie. Mam nadzieję, że wam się spodobał Block in Combat, to jest jedna z waszych ulubionych serii. No więc zostawcie łapkę w górę, możecie też bić do chłopaków.
Wbijajcie do mnie, no dokładnie.
No, słuchajcie, trzymajcie się.
No, wbijać do adresu, tak.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
<laughs>
Cześć!
Elo.
Cześć!
Może Kielci też byś powiedział siema. Jakie słowa.
Cześć!
Cześć.